Witamy, witamy. Jacku, dzisiaj temat, który nasi widzowie bardzo lubią, przynajmniej z tego co pamiętam, to anunacko, jahwowsko, jerozolimskie tematy ich bardzo interesują.
A ja myślałem, że o seksie pogadamy, no.
Myślę, żeby nam i tak nie pozwolili wyemitować, bo wiesz, w tej chwili cenzura szaleje, cały czas nas, <laughs> jak to się mówi, ucinają zarabianie, więc też nie wiadomo, czy tego filmiku nam nie uwalą.
To poprośmy widzów o wsparcie, bo rzeczywiście jest tak słabo to jeszcze nie było. Chyba że na początku, jak startowaliśmy, tak nas tnął. Natomiast no, o seksie nie można rozmawiać, dlatego że właściwie jest to już faux pas. Tak samo jak terroryzm się zużył, grypy już nie ma, robiliśmy na ten temat programy, no to się okazuje, że choroby przenoszone drogą płciową także już przestały być problemem wobec ogromnej ilości, czyli dwie setne, 2000 umieralności, no to rzeczywiście już w tej chwili nie jest to problem według wszystkich włodarzy.
Dobrze. Wróćmy teraz do tematu głównego, mianowicie do tak zwanego pępka świata, które według wielu przekazów takowym był i o te miejsce właściwie od kilkuset lat według naszej historii toczą się wielkie boje, bo jest to taka część świata, którą każdy chciałby przytulić, a nacja, która w tej chwili można powiedzieć, że ma dosyć widoczne wpływy, przytuliła to i to na stałe. Mówimy o Jerozolimie.
Tak. A wytłumaczmy, dlaczego to miał być pępek świata.
Jak to...
Dlaczego on został tak nazwany? Ponieważ według historii Sumeru tam była wieża kontrolna do lądowania statków Anunnakich. I prawdopodobnie były tam jakieś urządzenia, które albo nawigowały, żeby te statki mogły lądować, albo było to jakaś ważna wieża kontrolna. Trudno powiedzieć w tej chwili, bo te opisy są niezbyt wyraźne, nie mówią tak dosłownie, jakbyśmy chcieli w naszej nomenklaturze, ale Jerozolima była po drodze jakby tego pasa, takiego trójkąta, z którego i startowały, i lądowały no jakieś lądowniki, no bo przecież chyba nie statki powietrzne, jeżeli mieliby jakoby przybyć z Nibiru.
Więc tam, no jak to w każdej wieży kontrolnej, musiały być jakieś albo megakomputery, albo stacje nadawcze i odbiorcze, rodzaj komunikacji oczywiście, być może jakiś sposób lokalizacji tych statków, żeby móc ich naprowadzić, czyli być może jakieś radary. Tego już teksty sumeryjskie dokładnie nie wyjaśniają, ale tu chodziło o ten pępek, dlatego że z każdego punktu na niebie można było się z nim skontaktować i można było uzyskać odpowiednie koordynaty do tego, żeby na Ziemi się znaleźć w miarę bezpiecznie. No bo musimy przypomnieć, że Ziemia się według tych opowieści i większości tego, co mówi i oficjalna nauka, i większości pewnie przekonań ludzkich, Ziemia się kręci razem z całą atmosferą, więc wejście w tą atmosferę no, musi być odpowiednio poprowadzone, jeżeli takie założenie robi.
Generalnie ten temat jest bardzo często omawiany. Tutaj zapraszamy, żeby jeszcze się zapoznać, jeśli ktoś się nie zapoznał w sumie z wykładami Jarka Dobruckiego, który fajnie pewne rzeczy tłumaczy i też ten temat omawiał. Tu akurat też linkujemy taki materiał do Staje Mitów, które też nam dosyć jakby były natchnieniem do tego, żeby ten temat rozwinąć. Mnie jednak bardziej interesuje to połączenie pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Dlatego, że na przestrzeni dziejów, a tutaj jakby rozpoczęliśmy nasze rozważania od starożytnego Sumeru, czyli tych nieszczęsnych albo szczęsnych tabliczek, które zostały sfałszowane, które zostały różnie zinterpretowane, ale jednak są. I potem następnym punktem, takim bardzo istotnym, były dzieje narodu wybranego. Bo tam też się wokół tego punktu wiele działo i też było wiele takich przekaźników, które nosili i one funkcjonowały.
Tak. Generalnie, to znaczy, może tak, ten naród tak zwany wybrany uzurpował sobie prawo do bycia spadkobiercami tych bogów. I niezależnie od tego, czy dotkniemy tutaj bogów Sumeru, czy każdych innych, greckich, rzymskich, to za każdym razem, ale nawet naszych słowiańskich okazuje się, że też gdzieś ślady takich historii przetrwały. No to oni za wszelką cenę chcieli kontynuować jakby dzieło tych bogów, bo przypomnijmy, że co najmniej dwie cywilizacje O dwóch cywilizacjach wspominają te tabliczki gliniane, czyli przedpotopowa i popotopowa. Jakkolwiek przedpotopowa to była bardziej cywilizacja bogów, natomiast ludzie tam właściwie występowali w formie usłużnej, nazwijmy to delikatnie. Dopiero kilka tysięcy lat po potopie, jak zaczęły się odtwarzać i przyroda, i populacje, w tym także ludzka, dopiero wtedy nastała epoka neolitu, która nasza nauka na przykład uważa za początek naszej cywilizacji. Zresztą wyprowadzając ją właśnie z Sumeru, co jest już w tej chwili niewłaściwe i naukowcy, to znaczy historycy, archeolodzy już wiedzą, że istniały cywilizacje popotopowe, które były wcześniejsze niż cywilizacja Sumeru, z dość dobrze rozwiniętym na przykład rolnictwem i hodowlą, co charakteryzuje właściwie neolit. I to były cywilizacje bałkańskie, które w dodatku wykazują bardzo duże pokrewieństwo z nami. Czyli można by było powiedzieć, że to były pierwsze cywilizacje słowiańskie. Ale nie o tym chcieliśmy rozmawiać. Ja tylko przypominam, że fiksowanie się na treściach, które przygotował nam starożytny Sumer, powoduje, że nie zauważamy bardzo ważnych rzeczy, które działy się wokół. I teraz, czy spór wokół Sitchina będzie brzmiał w ten sposób, czy on był podstawiony, czy nie, czy miał pełne dojście do dokumentacji, czy przetłumaczył aby wszystko, a czy przetłumaczył prawidłowo. Pozostawiam te spory <clears throat> ludziom, którzy się tym interesują, ale chciałbym tylko przypomnieć im, że nie są to jedyne ślady cywilizacji, czyli Sumer nie był kolebką cywilizacji naszej obecnej. Że 1000 lat wcześniej już były zorganizowane miasta, były zorganizowane uprawy, hodowle, melioracja na przykład też i te ślady są do dotknięcia, można je, no w tej chwili ciężko by było pojechać, ale gdyby ktoś miał okazję i możliwość przebywania na Bałkanach, w Serbii, w Czarnogórze, w Bułgarii, na Chorwacji, to tam trzeba by było po tych stanowisk archeologicznych poszukać i one są udostępnione, z tego co wiem, dla publiczności. Można to sobie po prostu naocznie zobaczyć. Prawda? Natomiast wracając do tych historii starożytnych, głównie sumeryjskich i historii narodu wybranego, To tak ogólnie ujmując to, to musimy wyjaśnić i pewnie ja nie słyszałem wypowiedzi Jarka Dobruckiego, ale podejrzewam, że jeśli nie jeszcze nie powiedział, to na pewno nie omieszka o tym powiedzieć, o tym eksodusie z Egiptu, jednym z ważniejszych, i o tym, że sprowadził ten eksodus wbrew pozorom wcale nie jakiś egipski książę, tylko wręcz sam Bóg, którego my utożsamiamy, przynajmniej ja w swoich analizach, które żeśmy zresztą wspólnie robili, ja go utożsamiam z Mardukiem, który był Bogiem bardzo popularnym wśród ludzi, natomiast mniej popularnym wśród swojej nacji, bo był takim rozrabiaką kosmicznym, który uzurpował sobie prawo do władania całą ziemią. On pierwszy, to są pierwsze ślady, kiedy nazywa się cesarzem, czyli królem królów. Cesarz to jest późniejsza interpretacja króla królów, ale to on jest panem panów i on jest królem królów, tak przynajmniej kazał się tytułować. A później wpadł na pomysł, że będzie Bogiem jedynym. No i wybrał sobie taką nację, która w to uwierzyła. Jest pewna sprzeczność tutaj logiczna, bo jeżeli ktoś jest panem panów, Bogiem bogów i królem królów, to nie może być jednocześnie królem jedynym, no bo nad kim miałby być królem? I nie może być Bogiem jedynym, skoro jest Bogiem innych bogów. I tutaj jest niespójność pewna logiczna, której najwyraźniej Żydzi nie zauważyli podczas tego eksodusu, bo to jest taka pierwsza wyprawa wojenna, <clears throat> a że wojenna nie ma <clears throat> co do tego żadnej wątpliwości, dlatego że w opisach wyjścia z Egiptu <clears throat> opisane są bojowe rydwany. W owym czasie rydwanów nie używało się do transportu czegokolwiek innego, to były ewidentnie wozy bojowe, czyli takie wczesne czołgi o mocy dwóch koni. No.
Bardzo chciałbym, żebyś, jeśli możesz, rozwinął troszeczkę wątek tych elity wśród elit, dlatego że główną taką bronią albo komunikatorem była Arka Noego. Ta arka jest wielokrotnie opisywana, ale grupa szczególna, czyli jeśli dobrze pamiętam, to był taki ród Lewici, czyli taka, oni musieli się i mocno ubierać specyficznie i uważać, ale też mieli odpowiednie profity.
A no właśnie.
To też jest fajnie opisane w Anastazji, dlatego wiele wątków prowadzi do tego właśnie elementu, gdzie zauważ, że w grupie jest podgrupa, która jakby jest mało widoczna, ale jednocześnie ma przeogromne znaczenie. Bo patrzcie, że naród wybrany to tak, wychodzi na to, że mamy pewną masę, która akurat działała na tym poziomie, załóżmy tym biblijnym. Jest elita, o której się rzadko wspomina. Następnie mamy po jakimś dłuższym czasie tą nakładkę chazarską i jest to tak pomieszane, że do tej elity, o której my w tej chwili mówimy, właściwie nie ma wielu odnośników. I to też to jakby pokazuje nam troszeczkę tą tak zwaną strukturę masońską.
Poszedłeś bardzo daleko, a ja bym zaczął jednak od początku, bo pominąłeś parę faktów, bo ciebie interesuje historia Arki. Natomiast, bo Lewici to jest późniejszy okres. Tam pierwotnie Arką zarządzał Aaron, czyli brat Mojżesza. Dopiero później, po wypadkach pewnych związanych no, z niezachowaniem BHP, po prostu bezpieczeństwa i higieny pracy, dopiero później wykształcono tą elitę właśnie tak zwaną kapłańską. No, większość ludzi nazywa to elitą kapłańską. Tak de facto moim zdaniem to była jednostka techniczna do obsługi tego urządzenia, czymkolwiek było. I tu możemy zacząć cały szereg dewagacji, ale to za chwilę, bo sama konstrukcja tego urządzenia, i tutaj zachęcam elektroników do przysłuchania się temu i komentarzy, jak oni by to widzieli, ale to za chwilę, co do konstrukcji, bo w ogóle skąd się cała afera wzięła. Ten ktoś, kogo nazywały księgi, czy też tabliczki gliniane Mardukiem, pojawił się i też te tabliczki go tam nazywają. Nazywają go Re w momencie, kiedy on wybrał sobie na nowy dom Afrykę i budował cywilizację Egiptu, wczesnego Egiptu. To on był odpowiedzialny również za połączenie Dolnego i Górnego Egiptu w rezultacie. Co mamy ślady historyczne oczywiste. Chociażby rozdzielenie pierwotne dwóch koron, później ich połączenie symboliczne. To mamy artefakty, które są możliwe do dotknięcia. Wystarczy jechać do Egiptu. No teraz wystarczy i znowu no wystarczy. No, trzeba pójść tam do muzeum i pooglądać. Dużo, dużo rzeczy również można się dowiedzieć z Muzeum Berlińskiego. Tam też sporo tych artefaktów z różnych części świata, które potwierdzają tę historię, zgromadzono. <clears throat> W każdym razie, jeżeli on się tam już pojawił, to są wzmianki o tym, że pierwotnie Re, późniejszy Ra, nie wiadomo dlaczego Ra, być może był to problem jakiś językowy, że on ewoluował w Ra, to on początkowo Ustanawiał dynastię. Natomiast później, jak już zaczęli ludzie wstępować na trony egipskie, to musiały być przez niego odpowiednio namaszczone. To też ciekawostka, bo namaszczenie jako proces można dosłownie interpretować, bo zachowało się do późnych wieków średnich, kiedy to i nawet później, nawet w dzisiejszych czasach, kiedy to król był specjalnym olejkiem smarowany, stąd to namaszczenie, prawda? I teraz historia tego Mojżesza, który też nie wiadomo, czy tak miał na imię, ponieważ tych Mojżeszów było sporo i wygląda na to, że każdy, którego spotykamy w historii Egiptu, to bardziej była funkcja może takiego zarządcy niż imię własne. Taka jest sugestia nauki, że tych Mojżeszów jest za dużo, żeby wyprowadzać rodowód wręcz mojżeszowy z narodu hebrajskiego. Bardziej sugestie badaczy idą w kierunku, że on jednak był z narodu egipskiego. Natomiast dorobiono mu tą historię ze względu na to, że ktoś jednak musiał tym tłumem pokierować, a było ich dość sporo. To była wielokilometrowy pochód ludzki przy tym wyjściu. I teraz zastanawiający jest fakt, <clears throat> że władcy Egiptu byli postrzegani przez wszystkich mieszkających tam jako bogowie. Namaszczeni przez Boga, później bogowie i dysponujący ogromną mocą, no i posłuch rzeczywiście był dość duży i jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie dzięki rzeczonej arce. Więc arka może nie być wynalazkiem nowoczesnym. Może być nowoczesnym jak na tamte czasy wyjścia z Egiptu, tego eksodusu. Natomiast zastanawia mnie fakt, na który rzadko kto zwraca uwagę, chociaż spotkałem się z takimi komentarzami, dlaczego te plagi egipskie miały przekonywać faraona do tego, żeby wypuścił ten hebrajski lud i on się w rezultacie zgodził po ostatniej pladze, a jednak mimo wszystko złamał przysięgę i rozmyślił się najwyraźniej i udał się w pogoń za tym ludem. Moim zdaniem te plagi egipskie wskazują na to, że Hebrajczycy chcieli wykraść lub wywieźć coś bardzo cennego z Egiptu. Być może był to atrybut władzy, taki jak na przykład jakaś tajna broń, albo chociażby komunikator. No i teraz popatrzmy na historię. Mojżesz rozmawia, tam robią cuda, tu jacyś magowie, tam on na zmianę rzucają sobie laski, zamieniają w węże, zsyłają żaby, szarańcze i tym podobne. Natomiast w rezultacie dochodzi do porozumienia. Faraon wypuszcza Hebrajczyków, mija parę chwil dosłownie i orientuje się, to jest już moja wersja, taka, mój wniosek z tej opowieści, orientuje się, że Hebrajczycy buchnęli mu coś ważnego. Więc musi to odzyskać. I rusza w pogoń. Do tej pory, jak badano tą w sumie niewielką pustynię, gdzie rzekomo miałby przejść ten pochód Hebrajczyków, odnaleziono ślady broni i na przykład powozów, które służyły w armii egipskiej. Egipcjanie tam się nie mieli po co zapuszczać. Przypomnę tylko, że słynne przejście przez Morze Czerwone bardziej prawdopodobne było nie przez środek Morza Czerwonego, tak jak linia prosta miałaby wskazywać w kierunku Jerozolimy, tylko bardziej przez morze tak zwane Trzcin, gdzie były możliwe, odnalezienie było możliwe pewnych brodów, gdzie rzeczywiście można było bezpiecznie przejść i rozstąpienie się morza to niekoniecznie musi być tak, jak przedstawia nam to Hollywood, że ściana wody wielometrowa z prawej, z lewej, a później to się tam na egipskim wojsku z powrotem łączy to morze i ich zatapia. Dużo łatwiejszym byłoby poznanie geografii dokładnie i odnalezienie tych brodów, które akurat znajdowały się w owym czasie w tak zwanym Morzu Trzcin, które było no, takim rozlewiskiem Morza Czerwonego. Więc bardziej prawdopodobna jest ta wersja. Być może takiego cudu nie było w ogóle. To już lata temu, oho, to będzie ze 40 lat temu już Kosidowski sugerował tego typu rozwiązania, plus jeszcze kombinował z wiatrami, które tam wieją, że one mogły rzeczywiście tą wodę rozsunąć. Pozostawiam to pod rozwagę naszych widzów, czy to byłoby możliwe, czy nie, ale faktem jest, że odnaleziony oręż należał do Egipcjan, więc taki pościg za kimkolwiek, ale był. Więc oni musieli targać tam coś naprawdę dla egipskiego władcy cennego.
Czy to był rodzaj kompasu, czy rodzaj broni, trudno powiedzieć. Być może był to jakiś rodzaj emitera pola siłowego, który też, bo też słyszałem takie wyjaśnienia. To nie jest moje wyjaśnienie, do mnie to najmniej dociera, ale <clears throat> nie możemy tego wykluczyć, że to morze rozstąpiło się, bo oni mieli właśnie takie coś. Takie coś im buchnęli. No i nagle oni w ten pościg utopili, nazwijmy to w skrócie, i nagle zjawiają się w górach w międzyczasie i tam Mojżesz zaplanował spotkanie z Bogiem, czy też Bóg zaplanował spotkanie z Mojżeszem. Na jedno wychodzi. I daje mu te owe słynne kamienne tablice. Przypomnijmy, że w oryginale, jeżeli możemy w ogóle liczyć na oryginał tego tekstu, bo to są wszystko teksty, które zostały napisane znacznie wcześniej, nie ma użytych słów tablice kamienne. Mojżesz według tego, na czym wzorował się wczesny Kościół chrześcijański i wcześniejsi wyznawcy judaizmu, dysponują tekstem, który niezaprzeczalnie mówi o dwóch kamieniach, które znosi Mojżesz, a nie o dwóch tablicach kamiennych. To jest dużo późniejsza interpretacja, być może Kościołowi w późniejszych wiekach, a przecież wiemy, że Kościół chrześcijański jako oficjalny powstał dopiero pod koniec V wieku. Znaczy może inaczej, na początku V wieku, ale został zaakceptowany przez Rzym dopiero pod koniec V wieku naszej ery, czyli stosunkowo dość późno. Więc manewry na tych tekstach mogły być dokonywane wielokrotnie. No i mamy taką hybrydę, że Bóg dysponuje technologią kosmiczną,